Jeszcze raz ten sam filmik, ale teraz z małą opowieścią. No więc tak, te panie, znaczy przynajmniej ta jedna pani, która zaraz się pojawi na filmie, mieszkała wcześniej w tym domku, ale dzieci zbudowały jej ten domek, który przed chwilą był. O, ta właśnie pani tutaj mieszkała. Dzieci zbudowały jej ten duży dom i pani powiedziała, że można sobie tutaj wejść i zrobić parę zdjęć, żeby zobaczyć, jak ona teraz mieszka. No i wchodzimy, żeby zobaczyć, jak mieszka sobie aktualnie w nowym domu. No więc nowy dom wygląda tak. Tutaj jest chyba... Aha, to są jakieś... I prawdopodobnie to jest okno. To jest też prawdopodobnie niezły wynalazek. O, tak, to jest okno. Tutaj dochodzi, no tak, świeże powietrze.
Ha ka dilaacina, waa khalad.
Ok, zamykamy okno. Dobra. Możemy się jeszcze przyjrzeć, co tam pani ma u siebie.
Xafashka sariiraha. Wadigaana sawiray sawiree noo dhis aqal. Aqala noo dhisa. Sandaqadoo.